Jestem Marek, mam dwadzieścia jeden lat i mieszkam koło Suwałk na Podlasiu. Zawsze uwielbiałem wędrować po okolicznych lasach w pobliżu mojego miasta, zwłaszcza podążając wzdłuż torów kolejowych. Pewnego dnia szedłem torami, po bokach których rosły drzewa. Przechadzając się jak zwykle, bawiłem się laską, udając, że jest ona mieczem. Nagle zza drzewa wyłoniła się grupa około pięciu mężczyzn. Byli przede mną na około sto metrów, jednak mimo tak dużej odległości widziałem, że każdy z nich niósł na plecach biały plecak. Początkowo szli w tym samym kierunku co ja, aż nagle jeden z nich odwrócił się i zaczął do mnie krzyczeć, pytając, kim jestem. Następnie drugi z nich zapytał, czy chcę oberwać. Przestraszony krzyknąłem, co? Na co znowu ten drugi odpowiedział, podejdź tutaj, to cię rozwalimy. Moje serce prawie stanęło. Odwróciłem się na pięcie i zacząłem uciekać tak szybko, jak tylko mogłem. Jedyne, o czym myślałem, to żeby jak najszybciej przed nimi uciec. Przebiegłem około pięćset metrów i obejrzałem się za siebie, chowając się za drzewem. Chciałem sprawdzić, czy nie biegli za mną, albo czy mnie nie śledzą. Nie widziałem już żadnego z nich, dlatego po złapaniu oddechu natychmiast zszedłem z tej drogi. Nie wiem, co znajdowało się w ich plecakach, dlaczego na mnie krzyczeli i co by się stało, gdybym tam został. Od tamtego czasu już więcej nie chodzę na żadne wędrówki.